Cześć, witam hodowców i nie tylko hodowców. To jest mój pierwszy odcinek na YouTubie. Będzie związany z tematyką gołębi. No i możemy w sumie zacząć. Zacznijmy może od karmy, jaką daję gołębiom. Jest to, że akurat dzisiaj kupiłem taką drobną karmę, ale raczej kupuję w takich typach jak groch i takie różne rzeczy. W sensie typu, no dla gołębi. Raczej kupuję takie rzeczy, co tacy hodowcy kupują tą karmę. No, to można w niektórych sklepach naprawdę znaleźć. Dobra, nie, mogę Wam teraz pokazać gołębie. Rozsypiemy karmę i jeszcze pokażę Wam tą grubszą, jaką karmę mam. To jest grubsza karma, pokażę Wam bardziej pod słońce. Już, już, poczekajcie. Groch, zboża różne. No i rozerwiemy i wsypiemy i wymieszamy teraz ziarna. Po wymieszaniu wygląda to następująco. <clears throat> Jest tu bardzo dużo grochu, bo gołębie u mnie na przykład nie jedzą kukurydzy i staram się unikać kukurydzy. A teraz może przejdźmy do gołębi. Oto są moje gołębie. Jeden mulmelans, znaczy dwa, tylko jeden jest czarny. Mam trzy pocztowe zwykłe, no w sumie to szymle. Jeden jest taki chyba mieszaniec trasera z pocztowym. I ogólnie na razie mam tyle gołębi, ale pokażę Wam, jak gołębnik wygląda z zewnątrz. Tak wygląda gołębnik. I wydaje mi się, że dla początkujących hodowców to jest wystarczająco. No chociaż 4 lata temu też miałem gołębie. Tu mam drugi gołębnik otwarty. On jest duży. Może w następnym odcinku tam wejdziemy i Wam go pokażę z całości. Dzisiaj wymienię wodę. Chciałbym Wam tego mulmelansa pokazać, ale strasznie bije. I tak, ale tu mam ładnego strasznie szymla, jak to woli pstry pocztowy. Tu też mam pstrego takiego szymla czy pocztowego, jak to woli, jak mówię. I czarnego mulmelansa, jeszcze nie wypierzone do końca, bo są młode. Te może, ta parka tutaj może będą miały jajka za niedługo na lato. A teraz wymienię pokarm, bo trochę się skończyło go. No i wymienię też wodę i w sumie to po cięciu pokażę Wam, jak ogólnie wygląda to wszystko napełnione, bo mam na razie w takiej no taka butelka zwykła, narobiona dziura i ona jest tam nabita na takiego gwoździa. Tu mam dziurę, w którą przez tą jedzą. No, napełnimy wodę, nasypię jedzenia i powracam.
Zapomniałem powiedzieć też o wyposażeniu. Na razie są tylko lotki, trzy wejścia, jedno jest otworzone, znaczy dwa w sumie. I tamto jest zamknięte. Tutaj teraz za niedługo będzie taka półka lęgowa. No i w sumie to tyle. Ja chciałbym powiedzieć, że to jest mój początki nagrywania, to jest zapowiedź i proszę brać to z dystansem na razie. Jeżeli się Wam spodoba, zostawcie łapkę, suba i do zobaczenia w następnych odcinkach. Elo.